Hej, to Aitra, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 9. odcinku nowego poradnika do gry Anno 1800. Dzisiaj awansujemy farmerów. Na chwilę obecną mam 80 domków z farmerami i całą produkcję, jaką mam, mam właśnie ustabilizowaną pod tą ilość mieszkańców. I teraz chciałabym awansować farmerów na robotników. Aby awans był możliwy, wszystkie potrzeby podstawowe muszą być zaspokojone w pełni. Czyli na przykład ten domek jest ok, rynek jest w 100%, rybki są, ubrania są, wobec tego awans jest możliwy. Ale ten domek tutaj nie ma pełnego dostępu do rynku, wobec tego wszystkie potrzeby nie są w pełni zaspokojone i nie mam wymaganej liczby mieszkańców do awansu. Tak musi być 10, a tu mam 9. I widzimy, że tego domku nie mogę awansować i jak na tym stanę, to widzę brakujący mieszkańcy 1. Jeśli chcecie zobaczyć ogólnie, ile domków możecie awansować, kliknijcie sobie tutaj na to. I wtedy zobaczycie takie strzałeczki w górę i wtedy wiem, ile tych domków mogę awansować. Teraz awansuję na razie tych domków tutaj 10, czyli ten cały blok.
You reached a new milestone.
Pojawili się pierwsi robotnicy, pojawiła się zakładka robotnicy i pojawiły mi się już pewne towary, które mogę produkować, ale produkcją tych towarów zajmę się już następnym razem. Widzę też towary, które są jeszcze zablokowane. Jeśli stanę na zablokowanej rzeczy, to zobaczę, jaki jest warunek odblokowania. Czyli widzimy, sklep odblokuje mi się dopiero wtedy, kiedy będę miała 150 robotników. To, co jest ważne, to już wiemy, że mamy ryby, mamy ubrania i mamy alkohol. Ja awansowałam ludzi. Wobec tego ja muszę wiedzieć, ile tych budynków produkcyjnych mi potrzeba dla robotników, bo ja teraz muszę odpowiednio dostosować produkcję do robotników, których będę posiadać. Podobnie jak poprzednio, przygotowałam taki pomocniczy materiał, żeby Wam pokazać, jaka jest różnica w zaspokajaniu potrzeb pomiędzy robotnikami i farmerami. Tutaj w tej tabelce zebrałam farmerów i robotników. Jeśli chodzi o farmerów, no to już wiecie, że jeden domek rybaków zaspokoi potrzeby w ryby 80 domków farmerów.
Gorzelnia 60 domków, ubrania 65. I teraz w przypadku robotników tak naprawdę jest to połowa tej ilości, ponieważ w jednym domku robotników może mieszkać 2 razy więcej ludzi. Zatem jeden dom rybaka wystarczy na zaspokojenie potrzeby w ryby aż 40 domków robotników. W przypadku gorzelni jedna gorzelnia zaspokoi potrzeby w alkohol 30 domków robotników i ubrania, czyli jedna szwalnia, to mamy 32,5 domka robotników. I teraz wybierzmy sobie ilość ludzi, zarówno farmerów, jak i robotników, jaką chcielibyśmy posiadać i ustalmy, ile domków produkcyjnych jakiego typu jest nam potrzebne. Czyli załóżmy, żebym chciała mieć 80 domków farmerów, czyli tyle, ile miałam przed awansem, i 20 domków robotników. W pierwszej kolejności powinniście sprawdzić statystyki produkcji i zobaczyć, jak wzrosło zapotrzebowanie na wszystkie towary. Więc idziemy do statystyk produkcji i zaczynamy. Ryby. Zobaczcie, że tutaj miałam stabilnie, czyli miałam produkcję na poziomie konsumpcji i tutaj w momencie, kiedy awansowałam mieszkańców i wybudowałam nowe domki farmerów, moja potrzeba w ryby wzrosła, więc w tym momencie produkuję mniej niż jest potrzebne. Czyli już wiem, że muszę zwiększyć produkcję ryb. Teraz idziemy do gorzelni. Tutaj zobaczcie, tutaj mi się to wyrównało, czyli w tym momencie produkuję alkoholu dokładnie tyle, ile potrzeba. I idziemy do ubrań. W przypadku ubrań zobaczcie, że również potrzeba w ubrania wzrosła, jednak produkuję nieznacznie więcej niż tych ubrań jest w tym momencie potrzebnych. No i teraz tak. No to musimy zdecydować, co z tym zrobić. W przypadku chaty rybaka na pewno potrzebuję kolejną. Pytanie tylko, czy jedna mi wystarczy. No ale to łatwo możemy sprawdzić, bo jedna chata rybaka zaspokoi potrzeby 80 domków farmerów. No to 80 domków farmerów mam. No i 40 domków robotników, a ja mam dopiero 20. Więc jak wybuduję jedną, No to wtedy już wiem, że będę miała nadprodukcję ryb. No i teraz wiem również, że ubrania mam ciutkę więcej niż potrzeba. Z kolei alkoholu mam dosłownie na styk. Teoretycznie to wszystko będzie funkcjonować i będzie wyglądało dobrze, ale ja wiedząc, że za chwilę będę musiała stawiać dużo budynków produkcyjnych dla robotników i będę tą liczbę robotników za chwilkę zwiększać, ja wolę mieć w tym momencie jeden budynek do przodu. Wobec tego wybuduję kolejną farmę owiec, kolejną szwalnię, kolejną farmę z ziemniakami i kolejną gorzelnię, żeby tą produkcję zwiększyć i zrobić sobie zapas na następnych robotników, których będę chciała do miasta sprowadzić. Wszystkie budynki wybudowałam. Moje dochody wyglądają całkiem fajnie, ponieważ mam teraz już dochody nie tylko od farmerów, ale również od robotników. I łącznie w tym momencie moje dochody to jest prawie 1200. Moje wydatki po postawieniu nowych budynków to jest coś na poziomie 800, więc tak naprawdę mój bilans jest prawie 400 na plusie. Więc jest bardzo fajnie, bo mam bilans dodatni. I teraz poczekam chwilkę, aż statystyki zareagują na te budynki, które postawiłam i pokażę Wam, jak teraz wygląda produkcja w stosunku do konsumpcji. Idźmy sobie do statystyk produkcji i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Ryby. Widzimy, że produkcja ryb mi wzrosła i znowu mam zdecydowanie wyższą produkcję ryb niż konsumpcję, więc jest super. Alkohol. Widzimy, że przez chwilę tutaj potrzeba była równa produkcji, ale teraz znowu produkuję alkoholu więcej niż mi potrzeba, więc też jest super, bo tego właśnie chciałam. I tak samo z ubraniami. Widzimy? Tu jest potrzeba, a tu jest moja produkcja. To samo też widzicie tutaj na tych paskach. Te paski mówią Wam o tym, jaki jest popyt, to jest niebieski pasek, i podaż, to jest ten zielony. I to mówi Wam o ilości sztuk na minutę, czyli w ciągu minuty ja produkuję w tym momencie 4 rybki, a są potrzebne 3. Produkuję w ciągu minuty 6 sztuk alkoholu, a mieszkańcy potrzebują 4 i produkuję 6 sztuk ubrań, a mieszkańcy potrzebują 4. Wobec tego od razu widzę po tych paskach, jak to wszystko wygląda, więc to jest ok.
Takie ciemne paski tutaj, które widzicie, to znaczy się, że produkcja jest w tym momencie wstrzymana. W moim wypadku ta produkcja jest wstrzymana, dlatego że ja mam już zapchany magazyn tymi towarami. W przypadku ziemniaków zobaczcie, że mogę produkować 8 ziemniaków na minutę, ale tak naprawdę produkuję tylko 6. No bo te 6 są potrzebne na produkcję alkoholu. Te 2 to jest moja nadwyżka, ale w tym momencie ja nie mam co z tą nadwyżką zrobić. Więc patrząc po tych paskach, od razu też będziecie widzieli, jaki jest stan waszej produkcji i popytu i będziecie widzieli, czego macie za mało albo za dużo. Więc możecie też patrzeć tutaj. No i super. I w tym momencie ja już mam pierwszych robotników i następnym razem musimy się zabrać za budowę cegieł. Cegły są bardzo ważne i należy się za nie zabrać jak najszybciej jest to możliwe. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak, życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!